Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, lada chwila na kanał wlatuje makieta i to jest ta dobra wiadomość, no ale jest również nieco gorsza. Czeka mnie jeszcze trochę pracy, więc musimy zadowolić się niewielką recenzją. Jest to bitwa na moście Netheru. Nie lekceważyłbym jednak tego zestawu, bo zerknijcie, mamy tutaj aż trzy moby. Jest to kolejno mroczny szkielet, płomyk oraz magmołaz. Alex wygląda co najmniej dziwnie, z takim <laughs> gniewnym grymasem. To akurat niezbyt mi się podoba, ale mamy co mamy. Widzę tutaj wspomniany most, trochę lawy. No i zobaczmy, 45 ziko to jest cena katalogowa, ale na Alto widziałem za niecałe 33 zł i to jest już cena taka akceptowalna, powiedziałbym nawet wręcz przyjemna w porównaniu na przykład do magazynów LEGO Minecraft. Nawiasem mówiąc, byliście w kinie? Jeżeli tak, to napiszcie, czy warto, bo jeszcze nie zdążyłem się wybrać. Mowa oczywiście o Minecraft Movie. Okej, lećmy z tym zestawem. To jest co prawda ten zwyczajny growy Minecraft, ale i tak trzymamy się powiedzmy tyle, o ile w uniwersum. No, także jeżeli nie chcecie ominąć fajnych filmów, jak ostatnio duża recenzja Shire, nie zapomnijcie o jakiejś łapeczce w górę, mile widziany również dzwoneczek. Słuchajcie, zbliżamy się do 300 tysięcy subskrybersów. Oczywiście ja wiem, że nie wszyscy już śledzą te moje poczynania, ale i tak, no liczba robi kolosalne wrażenie. Coś mi się tutaj stolik zatrząsł, ale chyba damy radę, słuchajcie. No, zestaw nie jest duży, 99 elementów. Ja też lubię recenzować takie nieco większe, powiedzmy oscylujące przynajmniej wokół 500 elementów, ale tak jak mówię, trochę mnie jeszcze nad tą makietą czasu pracy czeka. Okej, mamy pomarańczową płytkę, bardzo ładną. No i ciekaw jestem, czy będzie tutaj reklama innych setów. W takiej małej instrukcji mogli tego nie wmieścić, ale nie, coś tutaj mamy. O, tą grzybową krowę pokazałem, prosiaczka odpuszczę, no i są chyba tutaj jeszcze te badlandsy, tak? I jakieś tam pustynne rewiry. Ten zestaw polecam, dlatego że mamy tutaj, no, właściwie trzech złosadników. Bardzo rzadki temat, żeby aż tylu mieć w jednym zestawie. No i co? Budujemy, budujemy. Możecie się pewnie spodziewać speedbuildu. Nie wiem, czy wszystko razem z wami zbuduję, czy tylko fragmencik, ale to byłby aż grzech przy tak małym zestawie nie pokazać tego szybkiego budowania. No to dajcie mi chwilę.
Niecałe 10 minut prostej, przyjemnej budowy i naszym oczom ukazuje się połówka mostu. Tak to wygląda, słuchajcie. Aż by się prosiło, żeby dalej to wszystko rozbudować. Gdzieś w oddali zapewne znajduje się forteca, dlatego że mamy płomyka, a spawnery tych mobków znajdują się właśnie w fortecy. I tutaj mam do was pytanie, co to jest za surowiec? Ja obstawiam jakieś pradawne zgliszcza, a może piasek dusz albo inny neterak? Ciężka sprawa, słuchajcie, w każdym razie, no tutaj od razu wypływa lawa i to akurat zrealizowano poprawnie. Muszę się przyznać, że od razu porwałem elementy zapasowe, co by tutaj na ten bicz naczepić kolejnego spaczonego grzyba, no bo tylko w ten sposób jesteśmy w stanie wydawać rozkazy magmołazowi. No tyle, na ile się orientuję. Jest tutaj ta duża pomarańczowa płytka i to bardzo fajnie. Przyjrzyjmy się jeszcze z braku laku temu setowi na obracarce, około 10 cm wysokości, razem z tym żółtym mopkiem, 6,5 cm długości, no i 6 cm głębokości, bo pamiętajcie, że ten most jakby jest trochę wychylony ponad tą dużą pomarańczową płytkę. No to co? Przyjrzyjmy się tym mopkom, przyjrzyjmy się również Alex. Oj, ten grymas, te brwi, jakoś dziwnie to wygląda. Akurat w tym przypadku wolałem wcześniejszą wersję tej postaci, a wy? Mopki, mopki, mopki. Właściwie głównie o nie chodzi w tym zestawie. Okej, są również cenne ciemnoczerwone cegiełki, ale wiadomo, no chodzi tutaj o postacie, z którymi można wejść w interakcję, jak na przykład z tym mrocznym szkieletem, bardzo agresywny, właściwie mierzy prawie 3 bloki wysokości. No i co, jeżeli go pokonamy, możemy wydropić ten tutaj kamienny mieczor, kości, węgiel, no i czaszkę. A jak wiecie, czaszki są potrzebne, żeby przywołać Withera. Co dalej? Magmołaz. <laughs> Wysoki, ciężko go tutaj ustawić, szczególnie jak mamy jeźdźca, no i siodło na górze. Tutaj wypadają nam z niego nicie, o, czyli te jego włosy. Fajnie się może ruszać, mocno tanecznie, no i ma taki brzydki pyszczek, mocno zasmucony. Czy wy wiecie, że dla niego bardzo szkodliwy jest deszcz, ale za to potrafi biegać po lawie, dlatego jest bardzo cennym towarzyszem, kiedy już schodzimy do netheru albo po prostu poruszamy się po niebezpiecznych jaskiniach. No i dalej mamy płomyka.
On tutaj może wyrzucić różdżkę, tak mi się wydaje, i tak jak wspominałem, no spawnuje się gdzieś tam w fortecy. O, przepraszam bardzo, jasnopył również jest cenny, no i to także jest taki mob, jeden z tych bardziej agresywnych, słuchajcie, na wyższych poziomach trudności potrafi nas podpalić. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o podstawowe informacje. Ostatni raz przyjrzyjmy się tym krzaczastym brwiom. O, słuchajcie, niczym u kola. Mamy tutaj diamentowy mieczor, no i mamy na zanętę takiego oto spaczonego grzyba. Natomiast jeżeli chodzi o torsik, o nogi, to właściwie to się nie zmienia. Ta Alex jest identyczna, jak to było onegdaj <laughs> we wcześniejszych zestawach już kilka lat temu. Zwróćcie jednak uwagę, że tutaj mamy diamentowe portki, czyli nie byle co. Jak oceniacie zestaw tych mobków? No chyba jest nieźle, ja jestem zadowolony. Oczywiście prędzej czy później no wszystkie ponownie pojawią się w magazynach, w gazetkach. Niektóre już się tam pojawiły, na przykład mowa o tym magmołazie, ale jeżeli nie chcecie czekać albo nie interesuje Was prasa, to myślę, że ten secik jest dobrym strzałem, jako taki niezobowiązujący prezent dla młodego fana Minecrafta, co nie? No i to, co powiedziałem przed chwilą, właściwie wyczerpuje temat. Dostajemy trzy mopki, jakiś taki nieukończony most, sensowną funkcję bawialną, o dziwo nic tutaj nie wybucha, no i być może przydałby się jeszcze jakiś drobiazg, na przykład kostka magmy, ale chyba zaczynam wymyślać. Klocuchy zapasowe, jest drugi bicz, tak jak powiedziałem, można sobie stworzyć kolejnego grzybka, no i jest na przykład ta żółta różdżka. No właśnie, bo jeżeli chodzi o płomyka, to bardzo ciekawie zbudowany mobek, który właściwie tutaj się na każdym poziomie rusza. O, zerknijcie, jak wiruje, no bo on właśnie tak się do nas zbliża, również tanecznym krokiem. Moja nota końcowa, słuchajcie, nie będę tutaj odkrywał prochu na nowo. Myślę, że takie 8 minus na 10 tutaj się należy. Ani ten zestaw mnie nie porwał, ani też nie wydaje się jakiś turbo słaby. Fajnie, że dostajemy niewielkie sety nawiązujące do Netheru, bo z tego co kojarzę, to się raczej rzadko zdarza. Piszcie w komentarzach, co wam się tutaj podoba i czy będziecie celować w ten zestaw, a może już go macie, bo przecież ma wiele, wiele miesięcy. Hej!